Tomasza Bratka, prezesa Miejskiej Spółki Miejskie Przedsiębiorstwo Realizacji Inwestycji, Filipa Zengotę, on niedawno pracował w M S W I A, a od września pracuje w K P R M. No, to nie są przypadkowi mieszkańcy, którzy się pojawili na sesji obrad. No, wygląda na to, że jakieś wyzwania mobilizacyjne chyba się pojawiły.
Nie zaprzeczę, że tak jak powiedziałem, do członków Platformy były skierowane prośby, aby jeżeli mogą, zaproszeni, żeby przyszli na tą ważną dla nas sesję.
Zaproszenia.
Natomiast jeszcze raz podkreślę, jak ja przemawiałem, połowa miejsc była wolna. Każdy mógł wtedy przyjść, a burmistrzowie, urzędnicy siedzieli w sali obok.
To było po sie...
Zresztą widziałem, jak pan, pan Jan też wychodził, zwolnił miejsce w związku...
Tak, bo to było po siedmiu godzinach, bo to było po siedmiu godzinach.
Nie było to po siedmiu godzinach, ja nie, ja nie mówiłem po siedmiu godzinach.
Oczywiście, że to było po... Ja, ja byłem o ósmej trzydzieści. To, to, co, to, co pan przed chwilą przyznał, jest czymś absolutnie skandalicznym i mam nadzieję, że zostaną wyciągnięte konsekwencje służbowe od ludzi, którzy w godzinach pracy zapłaconych z budżetu, z budżetu publicznego udali się udawać mieszkańców, zajmowali miejsca dla mieszkańców. Mam nadzieję, że będą wyciągnięte konsekwencje służbowe wobec tych ludzi.
Absolutnie jeszcze raz powiedziałem, że nie jest to prawda, że te osoby, które tam były, były w wolnym czasie, a burmistrzowie i pracownicy urzędu, którzy ze, ze względów
Jestem, to jest naprawdę coś jak z masówek, to jest jak, coś jak z masówek P Z P R-u, jak z ORMO, które udaje mieszkańców.
A czy była,
służbowych bywają na Radzie Miasta Stołecznego Warszawy, podczas tej dyskusji byli w pomieszczeniu obok.
Nie no, tak. Mhm.
czy była interwencja ministra Kierwińskiego, jeżeli chodzi o sprawę głosowania?
Pani redaktor, do mnie nikt nie dzwonił.
To może,
To jest moje przekonanie od wielu, wielu lat.
może to były sugestie bardziej, a nie, a nie wpływy czy rozkazy. Może to były bardziej sugestie, które by...
Ja nie miałem żadnych sugestii. Ja od wielu lat prowadzę, prowadzę taką samą politykę, jeśli chodzi o walkę z nadużywaniem alkoholu.
Jestem przeciwnikiem e, ograniczenia patologii w Warszawie.
Jestem abstynentem prawie od urodzenia. Piłem trochę w liceum, a teraz parę lampek wina co, do, co roku wypiję, ale przez co najmniej czterdzieści lat byłem absolutnym abstynentem. I widzę to i powiedziałem to też na, podczas tej sesji, że to, że ci młodzi ludzie, bo to generalnie właśnie są dużo młodsi ode mnie ludzie, przyszli, to jest efekt wieloletnich zmian kulturowych w zakresie spożywania alkoholu w Polsce, kiedy to od tej wódki, gdzie tylko Białoruś i Rosja mogła się z, z polskimi konsumentami wódki ścigać. Teraz zaczynamy w coraz większym stopniu nie tylko pić alkohole o niewielkim natężeniu alkoholu, ale także od trzech lat, i to trzeba wyraźnie powiedzieć, spada spożycie alkoholu w Polsce.
Ale nie spada, nie spada przemoc, nie spadają bójki spowodowane alkoholem, nie spadają przypadki osób, które trafiają na S O R. Co z wolnością osób, które na przykład są ofiarami tego, że inni są pijani, inni zagrażają osobom, które chcą bezpiecznie wrócić wieczorem. Co z ich wolnością?
Tu przede wszystkim e, Straż Miejska, Policja muszą interweniować i tu, bo tu jest właśnie problem.
Której nie ma. Ale to co zrobić z nimi? No przecież nie da się ich sklonować.
I tu jest problem, problem, a nie w zamknięciu e, sprzedaży alkoholu, aczkolwiek, tak jak mówię, wprowadzamy, e, wprowadzamy pilotaż, jeżeli on w sposób wyraźny pokaże, że warto takie ograniczenie wprowadzić, to będzie rozciągnięty na całą Warszawę. A chciałem tutaj przede wszystkim powiedzieć, że jeśli chodzi o alkoholizm, to głównym problemem to są w tej chwili małpki, które są sprzedawane w ilości ponad miliona dziennie. Rano od szóstej do godziny dziewiątej czterysta tysięcy małpek, czyli ci, którzy idą do pracy, kupują czterysta tysięcy małpek idąc do pracy i rozwijający się w tej chwili w sposób dramatyczny możliwość sprzedaży alkoholu przez internet, gdzie w samym właśnie Krakowie w ciągu piętnastu do dwudziestu minut można zamówić w środku nocy bez żadnej kontroli zakup alkoholu, który zostanie dowieziony. I to jest poza wszelkimi statystykami, szczególnie właśnie tego miasta, w którym ta sprzedaż jest dokonywana, bo statystyki są w, mieś- w miejscu zarejestrowania prowadzenia działalności tego przedsiębiorstwa, które prowadzi tą sprzedaż alkoholu, więc my nawet nie wiemy, jakie są prawdziwe statystyki dotyczące
Jan
I z tym też nic nie
sprzedaży alkoholi.
Śpiewak?
robimy. I z tym też nic nie robimy.
I z, i z tym, i z tym należy walczyć.
Jesteśmy, rządzimy Polską od dwóch lat. Były propozycje Ministerstwa Zdrowia bardzo, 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 e, e, takie bym powiedział, liberalne, żeby ten, ten, tą branżę regulować. Dzisiaj się na przykład dowiedzieliśmy, że e, ministerstwo się wycofuje z pomysłu tego, żeby ograniczyć nocną sprzedaż alkoholu na stacjach benzynowych. Czyli pan radny e, doskonale zdaje sobie sprawę, że jego rząd nic nie robi w tej kwestii e, i teraz e, mając narzędzia do dyspozycji jako samorząd, odmawia skorzystania z tej władzy, którą posiada. Wprowadzenie tego, jak zobaczymy, czy wprowadzacie te, ja, ja wam nie wierzę na słowo, jesteście bardzo niewiarygodni po wczoraj. Jak zobaczymy, czy ten pilotaż będzie wprowadzony, ale proszę sobie pomyśleć, że czyli co, po jednej stronie ulicy Jana Pawła będzie można handlować alkoholem, a po drugiej nie będzie. Oni potem, a potem się pojawią, ale przecież się nie zmniejszyły liczby napaści, nie zmieniło, nie zmniejszyła się liczba interwencji. Będą, bo, i to jest absurdalne wprowadzanie takiego ograniczenia jedynie w dwóch e, dzielnicach. Naprawdę, e, panie radny, e, wczoraj
To po co, po co jest teraz ten pilotaż, żeby, żeby co?
no, no, żeby jakoś uratować sytuację, tak?
Według pana?
Znaczy, sytuacja jest taka, że e, Rafał Trzaskowski został upokorzony na oczach całej Polski przez e, pana radnego i jego kolegów.
Absolutnie nie.
Został z, z,
A to nie jest nauczka dla Rafała Trzaskowskiego za to...
Rozmawiam z Rafałem Trzaskowskim także i na ten temat rozmawiałem kiedyś, także absolutnie.
i został, został upokorzony przez Rafała Trzaskowskiego, przez pana radnego, przez ministra Kierwińskiego.
Tylko że Raf...
E, Patrzy się na to naprawdę okropnie. Jest to człowiek złamany dzisiaj, tak, który przegrał wybory prezydenckie przed chwilą, a teraz dostaje ta, nóż w plecy od kolegów.
Nie lubią państwo Rafała Trzaskowskiego, prezydenta, jego pomysłu, jeżeli chodzi o, o ten projekt? Dlaczego nie został wprowadzony?
Pani redaktor, chciałem zauważyć, że pan prezydent Rafał Trzaskowski przez wiele lat był przeciwnikiem sprzedaży. I to trzeba jasno powiedzieć.
Ale zmienił zdanie i był jego pomysł.
Pod wpływem mieszkańców.
Rozmawialiśmy na ten temat, że jeżeli mieszkańcy wyrażą wiarygodną wolę tego, żeby to zmienić, to wtedy on też zmieni, e, zmieni zdanie, tak?
Wiarygodną wolę.
Ja też uważam.
Jak wygląda wiarygodna wola? Jak, proszę mi powiedzieć, e, opisać mi, jak wygląda wiarygodna wola. Znaczy, to jest nieprawdopodobne, nieprawdopodobne, co wy robicie.
Jeszcze raz powiedziałem, jeszcze raz powiedziałem, w ostatnich wyborach tylko ci, którzy żądali wprowadzenia tego typu zmian, zdobyli dziesięć procent głosów mieszkańców naszej, naszego miasta.
Nies, niesamowite, niesamowite to jest. Niesamowite to jest. Znaczy ta pogarda Platformy do obywateli, do
I tego się trzymajmy.
Jeszcze na...
ludzi, do procesu demokratycznego, do własnych kolegów, to jest okropne, okropne, okropne.
Natomiast, natomiast, e, natomiast pilotaż będzie wdrożony bez względu na to, czy jest to uchwała, czy
Naprawdę straszne słowo, straszne słowo.
To jeszcze na koniec,
stanowisko. Będziemy e, nad tym pracowali.
co z komendantem, komendantem stołecznym i co z jego przyszłością? Będzie odwołany? Będzie, będzie taka
No poparł nocną
To nie do
decyzja?
prohibicję, więc musi ponieść konsekwencje.
mnie takie pytanie, ja nic na ten temat nie wiem.
Ale on powiedział, że właśnie alkohol przyczynia się do tego, że jest więcej interwencji i po tej sytuacji, po jego słowach nagle y, pojawiła się informacja, że prawdopodobnie będzie odwołany.
Pani redaktor, e, ja też powiedziałem tutaj, że zdaję sobie sprawę te, z tego, że w nocy alkohol jest przyczyną większej ilości liczby interwencji.
Jan Śpiewak, ostatnie słowo.
No to pokazuje siłę tego lobby, tak? Jeśli jest w stanie odwołać komendanta głównego policji z powodu walki z alkoholem, no to widzimy, z kim, czym my walczymy. To jest pięćdziesiąt miliardów złotych rocznie tego, to jest potężne lobby, macki jego sięgają naprawdę bardzo daleko. My dostajemy w akcyzie trzynaście miliardów, wydajemy około stu miliardów złotych na pokrywanie kosztów tego wszystkiego. Niestety lobbying w tej sprawie jest gigantyczny i to, że dzisiaj komendant główny policji traci stanowisko za poparcie tego ograniczenia, pokazuje, że naprawdę nie żyjemy do końca w demokratycznym państwie.
To ta dyskusja, ta dyskusja będzie z pewnością jeszcze kontynuowana. Bardzo panom, bardzo panom dziękuję za rozmowę.
Jeszcze przez długi czas.
Wobec tego zapraszam jak najczęściej do studia, aby dyskutować. Paweł Lech, radny Miasta Stołecznego Warszawy, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jan Śpiewak, socjolog, działacz społeczny, również dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Monika Suszek, dziękuję i do usłyszenia.